W kategoriach takich indywidualnych to rzecz, która najbardziej dotknęła rolników w ostatnim roku, to niewyobrażalne podwyżki cen nawozów i to nawet nie w procentach, bo dajmy na to cena saletry amonowej, takiego podstawowego azotowego nawozu, wzrosła pięciokrotnie. No to taka niewyobrażalna skala, której nie można w żadnym rachunku ekonomicznym skalkulować. Na pewno w skali kraju zmieniły się warunki klimatyczne, częste susze i dość skomplikowane procedury w zakresie nawadniania. Tutaj jest bardzo dużo, oprócz deklaracji politycznych, które składają poszczególni ministrowie, to niewiele się dzieje, a więc warto udrożnić możliwość korzystania z nawadniania, bo to pewnie jest przyszłość i to też w kontekście nawozów azotowych w jakiejś części zastępuje nawozy azotowe. Przede wszystkim, no żeby można było nawadniać, trzeba mieć tak zwane pozwolenie wodnoprawne i to jest główny, ono wymaga wielu opracowań eksperckich, kosztuje i to dla rolników jest bardzo duże wyzwanie i dopóki się tego jakoś nie uprości, to będzie bardzo trudne. Natomiast w kategoriach generalnych to można powiedzieć, że od momentu tej bandyckiej napaści Rosji na Ukrainę wszystko się zmieniło. I też mówiliśmy o tym jako byli ministrowie, wysyłając list do premiera, zarówno w kategoriach wspólnej polityki rolnej, jak i tutaj naszych krajowych. Jeżeli chodzi o wspólną politykę rolną, to ona wcześniej była nastawiona przede wszystkim na taką żywność zdrową, ekologiczną i instrumenty Zielonego Ładu to ograniczenie stosowania nawozów chemicznych, ograniczenie stosowania środków ochrony roślin, a więc tych elementów bardzo plonotwórczych. W sytuacji, w której Ukraina jako istotny uczestnik rynku rolnego na ten rynek nie będzie produkowała, no to według mnie powinna tu nastąpić istotna weryfikacja, a więc ten Zielony Ład, zresztą dzisiaj w tych słowach wstępnych i pan prezydent to mówił, i minister Sawicki, Zielony Ład w tym zakresie powinien być zawieszony, nie powinien wchodzić w życie i do czasu uporządkowania. Dzisiaj bezpieczeństwo żywności staje się ważniejsze od zdrowej żywności i tak otwarcie trzeba powiedzieć. Natomiast co do naszych władz, kierując ten list i mówiąc o tym, to drugi element, na który władza, dzisiejsza administracja może mieć wpływ, to to, że adresatem polityki, którą władza stosuje, powinni być przede wszystkim rolnicy, którzy produkują na rynek, bo to od nich zależy, czy żywność będzie tańsza, czy droższa. Nie wolno rolników traktować jako elektoratu i przede wszystkim kierować pomocy do tych, którzy są najmniejsi i nie produkują na rynek, kosztem tych, którzy na rynek produkują, a oni są karani, bo ta pomoc państwa jest w zasadzie do 50 hektarów, a więc te 10% rolników, które produkuje 90% żywności, jest w jakiejś części karane za to, że produkuje dobrze, tanio i jest konkurentem na rynku światowym i na rynku europejskim. A więc tak te proporcje się układają i taki apel do ministra rolnictwa, wicepremiera Kowalczyka, do premiera Morawieckiego żeśmy kilka dni temu wspólny skierowali. Sukcesem jest to, że ten apel był skierowany przez ministrów pochodzących z różnych opcji politycznych i oni wszyscy mieli jedno zdanie na ten temat. No, zawsze człowiek patrzy na to z nadzieją, dlatego też jestem aktywny, żeby tą rzeczywistość, mimo swojego wieku, żeby tą rzeczywistość zmieniać, ale to jednak w dużej części od rządzących zależy. Natomiast siłą tego elementu perswazji wobec władzy jest to, że pod tym apelem, o którym mówię, podpisali się i ministrowie, którzy są związani z dzisiejszą władzą, jak i ministrowie opozycyjni. A więc ta wspólna inicjatywa jest elementem pewnej nadziei, że tak jak też dzisiaj w tym słowie wstępnym było to podnoszone, rolnictwo ma szansę być wyłączone z takiej ostrej i bieżącej gry politycznej. To budzi nadzieję.